Hejka moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj tym razem pokażę wam moje kauczuki. Za niedługo będę mieć jeszcze ich więcej, ale zaczynajmy. No. To jest taki pierwszy kauczuk. On jest w ogóle przezroczysty. Yy... I ma takie przepiękne gwiazdki. Jest to ta piłka z automatu za dwa złote i bardzo mi się podoba. Łoj! Okej. Okay. Chwilę, ja muszę ustawić kamerę. No i taka bardzo ładna jest. Fajnie się odbija. Drugą piłką, która jest mega ładna, to jest taka piłka, jest ona tak naprawdę różowa, nie jest pomarańczowa. Ale tutaj coś zmienia światło kolorystyki. Bardzo mi się podoba ta piłeczka. I tak. Tak ona wygląda. Fajnie. Kolejną piłką, która mi się najbardziej podoba z tych dużych piłeczek, które mam, to jest taki kryształ. On też ma inny kolor. Jest on fioletowy, a nie niebieski, ale jak widzicie, tak mi się ustawiło. Jest to naprawdę piękny kryształ. Oczywiście też się odbija tak jak i ta. I tamta. Yy, Kryształ też ma brokat w środku, jest on przezroczysty, ale jednak jest fioletowy. Yy, I jeszcze czwarty kauczuk mi się zagubił, ale będę mieć jeszcze jeden. Więc tak na razie, bo dzisiaj te kauczuki kupiłam ogólnie. No, pozamieniałam się. Bardzo fajnie. Yy, teraz Wam pokażę te mniejsze. Mam ich troszkę więcej, ale jeszcze moja siostra ma z misiem, taki, taki różowy. To jest taka pierwsza. To ona przezroczysta z pomarańczowym. I niestety mam ją powtórkę, dlatego się wymienię. Ehm, drugą to jest Hiszpania. Ehm, piłeczka to jest Hiszpania. Bardzo ładna, jest przezroczysta z mapką. Bardzo mi się podoba. Ehm, kolejnym kauczuczkiem małym, to jest mój ulubiony. Jest on fioletowym kauczukiem, tak jak i ten. O! Bardzo ładne są, bardzo ładne. Yy, a więc naprawdę piękne kauczuki.
Oj, oj, oj! No i tak, mam dwie powtórki. Więc się wymienię, tak jak mówiłam. Kolejnym kauczukiem, przedostatnim z tych małych, przedostatni, są taki, to jest taki piękny żółty, yy, taki ładny. Mi się bardzo podoba. Yy, no i ostatnim moim kauczukiem to jest takie, taka sama, tylko że niebieska. I ona mi się mega podoba. W ogóle jak tutaj to ręce zmienia, jakbym była troszkę pomarszczona, wow. O, no to paznokcie zmienia. Wiecie, jakie ja mam czyste, a tutaj... Oh my goodness! W ogóle na lakier taki czarny, wow. <laughs> Masakra jakaś. Ludzie. Chwilę. Um. Widzicie? Tylko że tutaj może się wyobrazić yy, na, naprawdę na kamerze, jakby to był brud, a tak naprawdę to ja sobie za mocno obcięłam i to jest taki czerwony praktycznie. A to jest taki mój ostatni kauczuk. Moi drodzy, mam nadzieję, że filmik się spodobał. Zasubskrybujcie mój kanał, łapki w górę i pa pa, do kolejnego! A, i dzisiaj się pojawił jeden odcinek. W sumie to jest pierwszy, drugi już seria, albo pierwszy, e, raczej drugi. E, pa pa! Zasubskrybujcie go i zostawicie łapki w górę. Pa!